Cześć, z tej strony Karton J P. To jest kolejny odcinek z parkura. Na dzisiaj fanart to jest ten art. Coś tam pisze, że mi życzy miliona subów, coś tam, coś tam. Nie będę tego czytał teraz, bo nie chcę marnować czasu, bo chcę przejść parkura. Dzisiaj będę samemu. Ale no to różnie jest, czasami mogę być samemu, czasami mogę być shake'em. No, więc cześć. No i dzisiaj będziemy sobie... Czy najpierw musimy wziąć jedzonko. Podobno. Włącz się. Trzeba sobie wziąć jedzonko. Tyle nam chyba wystarczy. Ale pewności nie mam. <laughs> No i jedziemy z parkurem. Ja tego parkura w ogóle chyba grałem już z Shake'em, ale nie nagrywaliśmy go. Wziąłem losowego parkura jakiegoś, akurat ten jest dobra. Jest nawet fajny, a go nie nagrywałem. Tylko po prostu grałem z Shake'em. No. No, no i gitara, nie? Mhm. Dobra. No i teraz musimy sobie przejść parkura. To jest jedzonko, którego nie potrzebujemy. Weźmiemy sobie łóżko, jakby była noc. Później. <clears throat> Ten parkour nie jest jakoś bardzo trudny, więc mi się, mi się wydaje, że dam radę go jakoś przejść. Mogliście zauważyć, że nie mam jakości teraz w filmiku siedemset dwadzieścia p, tylko czterysta osiemdziesiąt p, bo mi telefon troszeczkę się psuje. Muszę sobie kupić nowy. No. Już tego parkura przechodziłem, więc troszeczkę wiem, jak go przechodzić, w jaki sposób. Więc mam troszeczkę łatwiej, nie? Ale co z tego. Teraz zjedzmy sobie coś. Gdzie teraz nie przejebie. Bo na daleko mi się udało dojść. Dobra, no to cały czas nie mam. To idziemy dalej parkura. Parkur, kurwa. Parkur. Dobra, dajemy sobie nawet radę. Bardzo szybko mi się udaje go sprawnie przejść. No nie! A. Dobra, jedzenia nie potrzebujemy. Idziemy znowu. Tam, gdzie... Nie!
Hmm. Dobra, szybko dojdziemy tam, gdzie byliśmy. Albo długo. Ja się pomyliłem tak. O nie, dlaczego mi tak teraz źle idzie? Dobra, muszę... Wezmę sobie troszeczkę jedzonka. Tyle wystarczy. Dobra, daliśmy niecałe trzy minuty przejść tamto. Tam, do tamtąd. Dajmy radę jeszcze dalej przejść. Tu nie ma... No i dlaczego? Mam ustawienia graficzne, wszystko dobrze jest? Tak. Oj, bym nie mógł grać siedemset dwadzieścia p, bym miał dużo lagi teraz. Mi się telefon psuje. Muszę kupić nowy. Bo tak to będzie bardzo niefajnie. To teraz damy radę. Teraz damy radę. Teraz wody, więc fajnie, że tutaj w ogóle wodę dali. Bardzo fajne ułatwienie. W ogóle mi się teraz ładuje telefon, więc też nie mam jakiejś wygodnej pozycji, ale co z tego? To nie jest takie ważne. A to zauważył, że nawet mi teraz nie przeszkadza, więc nie jest źle. Najwyżej zrobię dwie części tego parkura, jakby coś. Yy... Lag był! Był lag. Lag. Był lag. Dlaczego? Ech, mam problemy z tym parkurem. Muszę go przejść. Czy ja chcę go przejść, bo nie jest taki długi. Nie, nie umieraj, nie umieraj. Dobra. Teraz spróbuję. Dobra, dawaj stary, dawaj. Ktoś pisał, że mój skin jest niedopracowany, chociaż... No nie powiem, to troszeczkę prawda. Nawet mi nie o to chodzi. Idź, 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 idź. No. Chcę powiedzieć, że mi zrobi nowego. Jakiegoś ten. I, i to aż tak... Możecie też mi zrobić skina. Albo wysłać fanarta. Macie e-mail w opisie. Oczywiście macie w opisie e-mail. Możecie też mi na przykład wysłać skina jakiegoś, ale nie z, z internetu. Bo jak mi z internetu wyślicie, no to... Ja bym chciał jakiś skin na przykład taki sam jak mój, tylko że na przykład dodany z... Coś tam dodany na przykład. Bo mój skin bardzo mi się podoba, nie? Jeszcze... Ojej, to jest troszeczkę... Uuu. Błąd Minecrafta tutaj taki troszeczkę widzę. Tutaj drzewka widać, a tego nie widać. Drzewek w ogóle nie powinno widać.
Tak, to jest prawda, drzew w ogóle nie powinno widać w takim czymś. Jak drzewko widać początek, to jest, nie wiem, czy to jest błąd, czy tak powinno być, nie wiem w sumie. Nie znam się na tym za bardzo. Zjedzmy sobie kurczaka. Wzięliśmy tak dużo jedzenia. Tutaj zaraz skrzynka z jedzeniem, to pewnie sobie coś tam weźmiemy. No. Nie. Nie ma, dobra. Nie ma. Nie ma, nie, nie, nie ma. Nie, nie ma, nie ma. Chcę sobie przejść normalnie tego parkura, ale jakoś nie mogę. <laughs> Cały czas mi coś źle wychodzi. To jest łatwy parkour. Bierzemy sobie jedzonko i przechodzimy. Parkura. Za szybko się spieszę. Weźmy sobie to wszystko. I idziemy tutaj. Wystarczy tak zrobić i dobrze będzie. I przejdziemy na lajcie. To jest takie proste. Ui. No. Dobra, bierzemy teraz sobie survival. Bierzemy sobie survival. Wchodzimy na ten świat. Piszemy. Kiedy się zrobi noc? Mam nadzieję, że już się robi ta noc. Bierzemy sobie konika. I jedziemy. Idź tam, koniku. Dobra, teraz się trzeba przygotować. Grałem w Shaken, to akurat to mi się udało. No dawaj, koniku. No już jest, konik już tam nie będzie potrzebny teraz. Jeszcze nie ma nocy, co? Hmm. A będzie? Robi się? Nie wiem. Chyba włączę kreatywa. Co? Chyba włączę kreatywa, bo, bo teraz będzie, teraz będzie... Jak mówiłem, już grałem tego parkura. I teraz włączę kreatywa. Mam włączony internet. No dobra, trudno.
O łóżko. <laughs> To jest taki troll z ich strony. Że jeśli ktoś nie wie o tym, albo zapomniał, to zginie. Też się nie da zasnąć. To jest taki troll, nie? Dobra. No nie, to jest trudne. No, już byłem na tym klocku. Nie, ja, ja już byłem, więc wracam. Dobra, od nowa. Nie ma co. A dlaczego? Aha, to dobra, te błędy w Minecrafcie. Minecraft ma dużo błędów. Najlepiej... Ojej. Dobra, dałem radę. Dobra. Na razie mi fajnie idzie. Wykrakałem. Dobra, idziemy już tutaj. Teraz T N T Run. A, kurde, telefon. Dobra, na razie ja odłączę. Dobra, nieważne. To takie proste, że tak to bym przeszedł. Albo nie. <laughs> No to mi się zbagowało. No to przeszedł. To mi się zbagowało. I wracamy. Nie no, chyba dzisiaj przejdziemy tego parkura, nie? A nie, go całego nie przeszłem. Mm, mm, ja go całego nie przeszłem, zapomniałem o tym. Ja go całego nie przeszłem, Shaken. Całego nie. Później przestaliśmy w niego grać, bo dla nas za trudny. Teraz na kreatywie będę przechodził. Skąd te creepery? Skąd? Skąd one są, to ja nie wiem. No i jesteśmy. Dobra. A jakby coś tam na dół, to chyba nie trzeba iść. Tylko trzeba iść p, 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 prosto. Tutaj jest skrzyneczka. Kilof. <laughs> A to i tak nie są lucky bloki. Chyba... Aha, to w ten sposób działa. Uuu, dobra. Zobaczymy, co w tym jest. To sobie ubierzemy.
U, spoko. O, to nie jest spoko, ani, ani trochę. Dobra. Znowu T N T Run. No. Trzeba jeszcze skakać, nie? Ja będę musiał to zrobić parkurem, nie? No ja nie dam rady. Nie dam rady. No nie. No dawaj. Karton. Karton, nie rób tego parkura na dwie części. Ja nie chcę robić tego parkura na dwie części. Dobra. Wiem, jak to zrobić. No i dałem radę. <laughs> Ale lagi. O kurde! Cały Minecraft mi się zbagował. <laughs> Cały Minecraft mi się zbagował. Dobra, włączamy go. Bo w ten sposób może to się uda. O, dobra, działa. Mm. Parkour. Pyk, pyk i pyk. No i dobra, gitara siema, nie? Łokieć pięta i nie ma klienta. Dobra, przechodzimy. Jak y, rok. Przechodzimy to jak ro... Nie, no prze... Dobra, tego parkura sobie już ominiemy. O, i teraz. Dobra. Okej. Okej. A. Okej, okej. Okej. Dobra. Yy, wiecie co? Lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie tego parkura, będzie też część druga. Więc cześć, pa pa.